Siema mordeczki. Zobaczcie, jakiego znalazłem ciapka zajebistego. <clears throat> Stoi tu już ze dwadzieścia lat. Tu kiedyś była szopa nad nim, ale szopy już nie ma. Znaczy, tyle co z niej zostało, to widać. I zacząłem go rozbierać. Zdjąłem filtr powietrza na razie dopiero. To wygląda wszystko tak. I mówię, nie, nie ma opcji, muszę to nagrywać. I teraz wjechałem sobie sam na ambicje i powiem wam szczerze, chętnie bym go uruchomił. Spróbował przynajmniej go uruchomić. Zobaczymy, czy po postoju blisko dwudziestoletnim ten sprzęt będzie miał możliwość zagadać. Jeżeli chcecie, żebyśmy sobie kontynuowali dalej tą, tą serię, bo ja będę wrzucał na TikToka to, e, takie krótkie filmiki, minuta, dwie, trzy, z poszczególnych etapów. O, tu liany nawet wiszą, tu Tarzan jakiś harcował. E, jeżeli chcecie, żebyśmy wrzucali takie kawałki, to e, dajcie znać w komentarzu. To da nam możliwość e, dalszych, nagrywania dalszych filmików i spróby ogarniania tego sprzętu. No, na razie obraz nędzy i rozpaczy. Wszędzie liście, wszędzie syf. Traktor to Zetor, odpowiednik naszej czterdziestki, czyli trzy cylindry i głowice takie same jak w sześćdziesiątce. Dokładnie nie pamiętam, czterdzieści dwadzieścia chyba to jest Zetor. Będę musiał to sprawdzić dokładnie. Kupiliśmy taką działkę z takim sprzętem. Miało to wszystko wyjechać na złom, ale zobaczymy, co się uda z tego zrobić. <laughs> No, jestem bardzo ciekaw, co tam zastaniemy. Z tej perspektywy to prawie go nie było widać. Dajcie jeszcze raz znaka w komentarzach, jeżeli chcecie, żebyśmy próbowali zreanimować tego ciapka. Nawet kluczyk jest.